Kiedy nie ma realnej codzienności, relacja staje się projekcją. Każde spotkanie to scena, każde słowo dowód, że to coś więcej. A w rzeczywistości to konstrukcja emocjonalna, zbudowana z deficytu i oczekiwania. To dlatego tak trudno z niej wyjść. Bo to nie człowieka się traci, tylko sens, który on chwilowo wypełniał. W mechanizmie zdrady zawsze obecny jest też element autoidentyfikacji przez kontrast. Kobieta w roli kochanki odzyskuje poczucie wyjątkowości, porównując się do tej, która ma jego codzienność. I paradoksalnie potrzebuje istnienia żony czy też partnerki, bo to jej obecność nadaje sens jej roli. Bez tamtej nie byłoby powodu, żeby być tą, przy której on żyje naprawdę. I to jest taka emocjonalna współzależność w trójkącie. Konflikt między chęcią bycia jedyną, a potrzebą istnienia rywalki, która tę wyjątkowość potwierdza. Wydaje się to absurdalne, prawda? Z biegiem czasu układ zaczyna się sam zjadać. No niestety, to co na początku było ekscytujące, zaczyna męczyć. Kobieta doświadcza wewnętrznej dychotomii. Wie, że ta relacja ją niszczy, ale wyjście z niej oznaczałoby powrót do pustki. A z tej pustki to wszystko się zaczęło. To dlatego większość kochanek nie odchodzi. Dlatego, że nie kocha. Odchodzi dopiero wtedy, gdy zrozumie, że ten głód, który próbowała zaspokoić, nie miał nic wspólnego z nim, z tym mężczyzną. I ten mechanizm można rozłożyć na trzy etapy. Po pierwsze, deficyt emocjonalny, czyli utrata własnej ważności. Po drugie, reaktywacja. Pojawienie się bodźca, który uruchamia poczucie życia. I po trzecie, utrwalenie przez zależność. Uzależnienie poczucia wartości od relacji, która jest z definicji niemożliwa. W efekcie kobieta zostaje kochanką nie dlatego, że nie zna granic, ale dlatego, że granice jej emocjonalnego bezpieczeństwa są przesunięte. I zamiast wybierać stabilność, wybiera napięcie, bo tylko w tym napięciu czuje się naprawdę obecna. Nie, nie trzeba jej bronić i ja też nie bronię. Trzeba zrozumieć jedynie mechanizm, bo to nie jest historia o moralności. To jest historia o ludzkiej potrzebie znaczenia, która nie znajduje miejsca w realności, szuka go w zakazie. I ta zdrada jest tylko formą, a treścią zawsze pozostaje głód bycia ważną. Może to już za tobą, romans się skończył, a ty zostałaś ze wstydem. No i z pytaniem, jak mogłam? A ból jest tak głęboki, że trudno ci oddychać. Chcę, żebyś wiedziała jedno. Twoje pragnienie nie było winą. Twój ból nie jest karą.